Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, pokój, dobro. Drodzy, urzekła mnie kiedyś taka historia Gracji Nimfort, którą poznałem niedawno dzięki lekturze jednej z gazet. Była ona córką bardzo bogatego milionera, niewierzącego niestety. Ta właśnie Gracja wstąpiła do zakonu i po kilku latach przyjęła śluby zakonne, wieczyste. Po śmierci ojca otrzymała w testamencie dwanaście i pół miliona dolarów pod warunkiem, że porzuci wiarę katolicką i opuści, wystąpi z klasztoru, z zakonu. Na taką propozycję odpowiedziała bardzo świadomie: mój niebieski ojciec jest o wiele bogatszy od mojego ziemskiego ojca i da mi jeszcze większą nagrodę. Ostatecznie zrezygnowała właśnie z tego testamentu, z tych milionów. Kiedy patrzymy na świętego Franciszka z Asyżu, który też wyrzekł się jakby dziedzictwa ojca przed biskupem Asyża. Kiedy patrzymy na świętego Ojca Pio, na tylu świętych, którzy postanowili służyć Panu Bogu, chociaż byli czy mieli przeszkody w postaci ludzkich opinii, różnych przeszkód, to jednak właśnie ukochali bardziej Pana Boga i dobra duchowe. Jesteśmy zaproszeni do tego, aby wierzyć i zawierzać się Panu Bogu, aby nie tylko dbać o dobra zewnętrzne, materialne, doczesne, które służą naszemu życiu doczesnemu, polepszaniu jakości tego życia, ale przede wszystkim mamy dbać o dobra duchowe, wewnętrzne, dary, owoce Ducha Świętego. Mamy być bogaci przed Panem Bogiem. Takim bogatym człowiekiem był, jest święty Ojciec Pio, który nosił różne charyzmaty, dary, nadzwyczajne te dary, bilokacje, stygmaty, czytanie w ludzkich umysłach, ale przede wszystkim niesamowitą wiarę, wiarę zawierzającą się Panu Bogu. Wierzył nie tylko w Boga, ale wierzył Bogu, zawierzał się. Ojciec Pio, który nie tylko potrafił służyć Panu Bogu, kiedy miał w sercu jakby tajemnice radosne, chwały, szczęście, ale także i przede wszystkim, kiedy były tajemnice bolesne. A w jego ciele, w jego duszy cierpienie jest takie charakterystyczne, kiedy przez pięćdziesiąt lat nosił widzialne stygmaty, nie mógł Ojciec Pio uciec od bólu, od tych tajemnic bolesnych. Kiedy cierpiał różnego rodzaju próby, doświadczenia, również był naznaczony tym cierpieniem. Dlatego Ojciec Pio w tych trudnych warunkach, które przechodził, uczy nas tej wiary i nawracania się. Pewna kobieta utkwiła w windzie, takie opowiadanie, która zatrzymała się pomiędzy piętrami. Dozór tego budynku rozmawiał z nią i pytał, czy tylko ona jest w windzie. Odpowiedziała, że nie jestem sama. Kiedy drzwi otworzono, zauważono, że w windzie w środku była tylko ta kobieta. Zarządca spojrzał na nią zdziwiony. Przecież pani powiedziała, że nie jest sama. Nie, odrzekła spokojnym głosem, nie byłam sama, czułam, że Bóg jest ze mną. To jest opowiadanie może właśnie no faktyczne, kiedy człowiek wierzy w Boga, nie jest sam. Ojciec Pio, kiedy wiele cierpiał, Przechodził różne trudne sytuacje, też czuł opiekę Pana Boga. Nie jest sam, pomimo że było trudno, to jednak Pan Bóg dawał odczuć obecność w życiu, w posłudze Ojca Pio. Aby wiara stała się mocna, musi być wypróbowana, musi przejść przez tygiel takich doświadczeń, przez wiele prób, burz. Wiara powierzchowna, oparta jedynie na wychowaniu, uczuciu, pewnych przyzwyczajeniach, w obliczu trudności załamuje się. Wiara autentyczna to wiara pozbawiona wszelkich podróbek naturalnych, takich jak zrozumienie, odczucie, doświadczenie zmysłowe czy wyobrażeniowe, to oparcie się jedynie na Bogu i Jego Słowie. Bóg dopuszcza próby wiary, których zróżnicowanie zależy od tego, na czym poza Bogiem swoją wiarę opieram. Jeśli opierasz ją na naturalnym rozumieniu, muszą zniknąć wszelkie światła rozumu i w pewnym momencie to, co, w co wierzyłeś, zacznie wydawać się bez sensu. Jeżeli opierałeś się swoją wiarę na pewnych ludziach świeckich czy duchownych, na ich postępowaniu, to w pewnym momencie i to musi się zachwiać czy zawalić. Jeżeli opierałeś ją na uczuciu, na zadowoleniu i doświadczeniu radości płynącej z modlitwy czy praktyk religijnych, to nie możesz się dziwić, że przyjdzie czas na oschłość, niechęć do tych praktyk. Musisz przejść przez te bolesne oczyszczenia, abyś mógł dojść do wiary czystej, prawdziwej, a zarazem do prawdziwej kontemplacji modlitwy. Te wszystkie trudności i problemy, które Pan Bóg dopuszcza w twoim czy moim życiu, mają wzbudzić w nas taki głód Boga, być przy Panu Bogu. Zobaczcie, drodzy, nawet Pan Jezus na krzyżu wołał: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Miał takie Pan Jezus poczucie jakby osamotnienia, że nie było tam pozytywnych emocji. Przez takie doświadczenia trudne przechodził Ojciec Pio, przechodziła Matka Boża. Czasami nie mamy pozytywnych emocji, bo właśnie boli ciało, bo boli dusza, bolą jakieś relacje, jakaś krzywda i wtedy nam się wydaje, że Pana Boga nie ma. Nasza wiara jest poddana takiej próbie. Czas próby często wiąże się z milczeniem Boga. Wydaje nam się, jakby nas Pan Bóg opuścił, abyśmy byli całkowicie osamotnieni. Tymczasem On mówi przez świętego Ojca Pio, kiedy ci się wydawało, że jesteś sam, byłem bliżej, czy jestem bliżej ciebie. Święty Ojciec Pio wielokrotnie był zapewniany przez swoich kierowników, spowiedników, że w tym, co przeżywasz, jest Pan Bóg. Sam Ojciec Pio innym bardzo mocno i trafnie pomagał, ale wobec siebie, jak mawiają jego spowiednicy, kierownicy, był jak dziecko zagubione we mgle. Ojciec Pio doświadczył tych różnych właśnie trudnych, ciemnych nocy, ducha, emocji, uczuć. Nie, że jego wiara była poddana tej próbie. Często mówił, że miałem takie pokusy przeciw wierze, zaprzeczyć temu wszystkiemu, że to nie ma, to znaczy zły duch podsuwał takie myśli Ojcu Pio, żeby porzucił wiarę, modlitwę, ponieważ pomagają bardzo wielu osobom.
I zły duch wiedział, że w ten sposób chciał Ojca Pio zniechęcić do tego, aby przestał Ojciec Pio ufać i modlić się do Boga. Zaufać Bogu do końca i mimo wszystko. Z pomocą tym przychodzi nam Maryja, Matka Boża, której życie było nieustanną próbą wiary. Wyczytałem, że Matka Boża wypowiedziała takie trzy fiat. Fiat, kiedy otworzyła się na życie Pana Jezusa w Nazarecie, powiedziała: oto ja służebnica Pańska. Przyjęła Pana Jezusa, że stanie się matką Mesjasza. Ciało Pan Jezus wziął z Maryi. Matka Boża właśnie przez swoje osobiste życie otworzyła się na Pana Boga. Drugie fiat to pod krzyżem. Matka Boża zgodziła się, że idąc za Panem Bogiem, żyjąc Ewangelią, będzie cierpieć. Fiat to było drugie wypowiedzenie Maryi fiat. Trzecie fiat wypowiedziała w Wieczerniku, kiedy miał się narodzić Kościół. Powiedziała fiat, niech mi się stanie, chcę być matką Kościoła, skoro tak chce Pan Bóg. Trzy, otwieranie się, mówienie, wyrażanie zgody na Boże prowadzenie. Matka Boża jest tak piękna i tak niesamowita, że zawsze jej całe życie było oddane Panu Bogu, podporządkowane Panu Bogu i najwięcej dała ludzkości przez to, że właśnie przyjęła Pana Boga i przez nią niejako Pan Bóg wszedł w świat, Pan Jezus wszedł w świat ludzki, stał się człowiekiem. Matka Boża uczy nas tej wytrwałości, wierności. Czasami mamy takie myśli, dlaczego cierpię, dlaczego to czy tamto się dzieje. Kiedyś nie tak dawno usłyszałem takie słowa, że droga chrześcijanina to droga krzyżowa, że my, jeżeli mamy drogę krzyżową, że powinniśmy się też mieć to na uwadze, że sam Pan Jezus powiedział, że jeżeli mnie prześladowali i was będą prześladować, że taką drogą też szedł Pan Jezus. Nie szukamy krzyży, problemów, staramy się je rozwiązywać, skoro one są, nie da się rozwiązać, są tak zwane życiowe krzyże, to możemy, tak jak Ojciec Pio uczył, te nasze trudności oprzeć o krzyż Pana Jezusa, jakby oddać się Panu Jezusowi i prosić, abyśmy mieli siłę. Nie, że krzyż oparty o krzyż Jezusa, nasz krzyż, no to wtedy ma to sens, cel, wtedy jesteśmy mocni dzięki właśnie pomocy Pana, Pana Boga. Istotą naszej wiary jest powtarzanie za Maryją: niech mi się stanie według Twego słowa. Pan Bóg nas kocha i dlatego chce naszego dobra. Tak mawiał Ojciec Pio. Nawet gdy nam się to na początku wydaje coś złego, to z perspektywy lat będziemy błogosławić Pana Boga, zwłaszcza z perspektywy wieczności, że prowadził nas Pan Bóg taką drogą. Drodzy, kiedy się modlimy, wierzymy, nawracamy, to są najpiękniejsze momenty, etapy naszego życia. Kiedy człowiek zaprzestaje się modlić, gubi się. Kiedy zaprzestaje wierzyć, ufać Panu Bogu. Wielu ludzi odchodzi od Pana Boga, od Kościoła. Jeżeli odchodzimy od miłości, od światła, od szczęścia, od nieba, to idziemy w nienawiść, idziemy w grzechy, idziemy w samopotępienie. Poza Panem Bogiem nie ma szczęścia, nie ma nieba.
Nie ma właśnie przyszłości. Dlatego sam Pan Jezus powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Święty Ojciec Pio trzymał się tej drogi, tej prawdy, tego życia, Chrystusa. Widział, że Pan Jezus jako pierwszy idzie przez życie, pokazuje nam tą drogę, sam przeżył i właśnie jest naszym przewodnikiem, jest naszą miłością, jest tym, który z nami jest podczas naszych różnych trudnych przeżyć. Zastanawiamy się dzisiaj nad wiarą w życiu Ojca Pio, wiarą w naszym życiu, że jest to wiara, która wymaga nawrócenia, że nie tylko wiara w Boga, wiara Bogu, ale zawierzenie się Panu Bogu. W dzisiejszych czasach liczy się coś materialnego. Ludzie myślą, że Bóg powinien im dawać różne rzeczy. Bardzo często interesują nas dary, a nie dawca. Ludzie wierzący nie chcą mieć zwierzchnika jako Kościół i dlatego wielu opuszcza Pana Boga. Wielu właśnie przyzwyczaiło się do takiego wygodnictwa. Duży wpływ mają media, telewizja, internet. Wszystko kręci się wokół właśnie jakby tu bogactw doczesnych przyjemności tego świata. Często przyczyną, że ludzie odwracają się od Pana Boga, jest brak dobrego wychowania przez rodziców. Decyzja, by przyjąć lub odrzucić Jezusa jako swego Zbawiciela, jest decyzją na całe życie. Możemy powiedzieć, że wielu ludzi się dzisiaj gubi, dlatego że mało słabo wierzy. Nie zawierza się Panu, nie myśli o swoich konsekwencjach wyboru, o swojej przyszłości, tylko tu i teraz, co się przeżywa. Kiedy mamy jakieś trudności, na wzór świętego Ojca Pio, dobrze jest powspominać no, lata minione, wrócić do pierwszej miłości Pana Boga, do pierwszych lat, pierwszej komunii, bierzmowania, do tych pięknych modlitw, chwil, uczestnictw w nabożeństwach różańcowych, maryjnych, czerwcowych, do różnego rodzaju dobrych ludzi, dobrych przeżyć. No i patrzeć na przyszłość z wielką nadzieją, tak jak patrzył Ojciec Pio. Nie tylko co teraz i tu czuję w danym momencie, w danym dniu, ale właśnie mieć nadzieję na łaskę, na miłosierdzie. Jeżeli nawet kryzysujemy, nasza wiara przeżywa jakieś trudności, to tak jak Ojciec Pio, mamy spodziewać się dobra. Przecież Bóg prowadzi nas do nieba, do szczęścia. To, co najpiękniejsze przed nami. Bóg jest życiem, jest chwałą, jest szczęściem. Ci, którzy są w niebie, wielbią Boga, dziękują, tego szczęścia nie utracą. Bóg nas kocha i prowadzi nas do, do siebie, do szczęścia. Niestety wielu ludzi odchodzi od Pana Boga. Jak możemy wyczytać z pisma Ojca Pio, niektórzy ludzie nie dostrzegają potrzeby zbawienia. Ludzie ci zakładają, że są zasadniczo dobrzy i nie zdają sobie sprawy, że oni również są grzesznikami i nie mogą przyjąć Boga na swoich warunkach. Jezus powiedział: ja jestem drogą i prawdą i życiem, nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Odrzucając Chrystusa nie będą mogli stanąć przed obliczem Boga, by przedstawić swoje wartościowe zasługi. Często do Ojca Pio przychodziły osoby i mówiły: nie mam grzechu, i wtedy Ojciec Pio demaskował ich kłamstwo.
Kiedy miał dar czytania w ludzkich sercach, sumieniach, przypominał okoliczności, grzechy, zranienia innych. A więc właśnie człowiek, który oszukiwał siebie, tylko w Bożym świetle, w Ewangelii, w przykazaniach, w nauce Kościoła, na modlitwie albo przy pomocy innych możemy odczytać, że jesteśmy grzeszni, że chorujemy, że potrzebujemy Bożej pomocy. Często się mówi, że ateiści są właśnie szlachetni, nawet jak mają dobroć jakąś w sercu, to pochodzi od Pana Boga. A często, jak mawiał mi jeden z ojców teologów, zakonników, że właśnie kiedy się porozmawia więcej z osobami niewierzącymi, to okaże się, że tam mają poważne grzechy, tylko właśnie tak w opinii ludzkiej powierzchownie się utarło, że właśnie są to uczciwi. Strach przed odrzuceniem społecznym czy prześladowaniem odstrasza niektórych ludzi od przyjęcia Chrystusa jako Zbawiciela. Kiedy do ojca Pio przychodził jeden właśnie człowiek, komunista, mówił, że nie chodzi na mszę, bo co by ludzie powiedzieli. Wtedy nie otrzymał rozgrzeszenia od ojca Pio. Wrócił po kilku tygodniach i mówi, już chodzę na mszę świętą, teraz mi, ojcze Pio, musisz dać rozgrzeszenie. Ojciec Pio zapytał wtedy, a na którą chodzisz? On mówi, na pierwszą. A czemu nie na sumę, na główną mszę? No co by ludzie powiedzieli, że ja, komunista, chodzę na najważniejszą mszę w parafii. I wtedy ojciec Pio też mu nie dał rozgrzeszenia. Powiedział, dopóki nie będziesz chodził na najważniejszą mszę świętą, nie otrzymasz rozgrzeszenia. I kiedy ten człowiek po kilku tygodniach znowu wrócił, już chodził na najważniejszą mszę świętą, nie wstydził się Jezusa, ani właśnie nie obawiał się opinii ludzkiej, otrzymał od ojca Pio rozgrzeszenie. Widzimy, ojciec Pio wiedział, komu nie dać rozgrzeszenia, wiedział, jak wychować człowieka do tego, aby kochał Boga ze względu na niego samego, a nie dla oka ludzkiego. Wierzący w Ewangelii, zobaczcie, w Ewangelii Świętego Jana w dwunastym rozdziale, nie przyznawali się do Chrystusa, gdyż bardziej, jak czytamy, obawiali się utraty zajmowanej pozycji wśród swoich rówieśników, aniżeli wypełnienia woli Bożej. Byli to faryzeusze, którzy umiłowali zajmowane pozycje, zdobyty szacunek, zaślepiło ich umiłowanie bardziej chwały ludzkiej niż chwały Bożej, czytamy w Ewangelii Świętego Jana. Dla niektórych ludzi rzeczy tego świata są ciekawsze od rzeczy wiecznych. Czytamy historię takiego człowieka w Ewangelii Mateusza, dziewiętnasty rozdział. Człowiek ten nie chciał rozstać się ze swoim majątkiem, by osiągnąć życie wieczne z Jezusem. A więc właśnie bogactwo, jakby dobra tego świata zaślepają nam dobra duchowe, wieczne. Te dobra doczesne, one przeminą, tu je zostawimy. Dobra wieczne, duchowe zabierzemy ze sobą do wieczności w naszej historii życia. Dlatego ojciec Pio starał się być bogaty przed Bogiem wiarą, miłością, poświęceniem się dla Boga, dla innych. Niektórzy ludzie opierają się działaniu Ducha Świętego, który przywodzi ich do wiary w Chrystusa, nawrócenia, Szymon apostoł powiedział: ludzie twardego karku i opornych serc i uszu, wy zawsze sprzeciwiacie się Duchowi Świętemu, jak ojcowie wasi, tak i wy. Dzieje apostolskie, siódmy rozdział. Czyli są pewne natchnienia, propozycje Pana Boga, ale nie zawsze człowiek na nie odpowiada. Dlatego właśnie marnujemy natchnienia. Wiele osób ma dobre intencje, pragnienia. Czasami mówi, zajmę się Panem Bogiem nie teraz, tylko kiedyś, na emeryturze, w innych okolicznościach. Mogą te sytuacje nigdy nie dojść do skutku. Święty Ojciec Pio uczył ludzi, że mają się zająć życiem duchowym właśnie teraz, natychmiast, tego dnia, kiedy przychodzili do spowiedzi. Nie słuchał Ojciec Pio ich, że kiedyś się zajmą. Masz się modlić teraz. Masz starać się być według swojej miary dobry, rozmodlony, wierzący, solidnie spełniać swoje obowiązki teraz, bo nie będzie może czasu kiedyś później. Odrzucenie Pana Boga będzie miało tragiczne skutki dla wieczności. Nie ma w nikim innym zbawienia, jak czytamy w Biblii, albowiem nie ma żadnego innego imienia pod niebem danego ludziom, przez które mogliby być zbawieni, aniżeli imię Jezus. Apokalipsa, czwarty rozdział. A ci, którzy go odrzucają z jakiegokolwiek powodu, spędzą wieczność w ciemnościach. Święty Ojciec Pio często powtarzał, że kiedy ustanie czas naszego ziemskiego życia, ustanie także czas zasługiwania i niezasługiwania. Tacy, jacy jesteśmy, pójdziemy do wieczności. Dlatego bardzo właśnie pracował i zachęcał innych, aby solidnie zająć się no, taką przyjaźnią z Bogiem, modlitwą, <clears throat> modleniem się, wielbieniem, życiem w łasce uświęcającej, wyrażaniem tej życzliwości wobec swoich bliskich. A więc mamy za zadanie, drodzy, rozkochać się w Panu Bogu, dobrze wykorzystywać czas, który nam Pan Bóg daje i sytuacje, w których się znajdujemy. Mamy przejść przez życie na wzór Pana Jezusa, który przeszedł przez życie dobrze czyniąc, uzdrawiając. My też dobrym słowem, czynem, modlitwą zostawiajmy ten ślad w sobie i w życiu innych osób. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.